Tu są te śliczne trzy. Albo mnie zobaczyła, albo poczuła, chociaż wiatru właściwie nie ma. Cześć w lesie. Zapraszam na wiosenny spacer po podolsztyńskich lasach. Jestem niedaleko leśnictwa Stary Dwór. W okolicy jest rozlewisko, taki zbiornik wodny, dość ciekawy. Zobaczycie na filmie, bo chcę się tam też wybrać, przejść się trochę brzegiem. Jest tam szansa, żeby zobaczyć żurawie, może jakieś inne ptactwo. No ale też w lesie chciałbym spróbować znaleźć jakieś grzybki, może jeszcze zimowe, może już wiosenne, albo jakieś inne ślady wiosny. Zobaczymy, co dzisiejszy niedzielny leśny spacer przyniesie ciekawego. Zapraszam do lasu. Chcę spróbować nagrać żurawie. Przede mną jest zbiornik wodny w obniżeniu takim dość znacznym. I te krzykacze, które teraz słyszycie, spróbuję nagrać. Są dość płochliwe, więc nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy. Ten samolot to tutaj nie jest potrzebny, ale trudno. Za drzewem, za drzewem się schowam i spróbuję tam luknąć. Jest któryś, czy nie ma? Gdzieś są tutaj. Ja ich jeszcze nie widzę. Mam nadzieję, że one mnie też. No jest pan żuraw w całej okazałości. Były dwa ptaszki, poleciały sobie, ale wróciły. Jeden jest gdzieś schowany w szuwarach, ale drugi pięknie się prezentuje. Ja idę wzdłuż tego zbiornika, licząc na to, że może jakieś wiosenne czy zimowe właściwie jeszcze grzyby spotkam. Kiedy dzisiaj rano wstałem, na trawie był szron, a tutaj na wodzie jest jeszcze lód. Właściwie wyraźnie widać, że tafla wody jest pokryta lodem.
Spaceruję już dzisiaj trochę po tym lesie podolsztyńskim, niedaleko leśnictwa Stary Dwór. No i grzybów jadalnych na razie nie udało mi się znaleźć. Aż tu nagle, wyobraźcie sobie, 25 lutego na mojej drodze pojawiła się kurka. Pieprznik jadalny w zimie. Już niedługo będzie wiosna. Niedługo pojawią się kurki, ale liczyłbym na nie dopiero w czerwcu, w maju. A ten pieprznik jadalny wyrósł tutaj, no może nie dzisiaj, ale znalazłem go 25 lutego. Spójrzcie na datę, jest 25 lutego 2024 roku. A przede mną rośnie sobie pieprznik jadalny. No niesamowita sprawa. Zobaczymy, jak on wygląda. Całkiem nieźle, muszę wam powiedzieć. Jest trochę przemoczony, ale poza tym chyba nic mu nie dolega. Możliwe, że był przemrożony. Jest dość miękki, ale prezentuje się wyśmienicie. Pokażę wam kolejne. Spójrzcie zaraz obok. Są kolejne. Tu jest taka maleńka, to już dość sfatygowana, rozmiękczona. Nie będę jej w ogóle tutaj wykręcał. Ta w jeszcze gorszym stanie, ale gdzieś tutaj było ich więcej. I to w stanie dużo lepszym. Popatrzcie na to. Tamtą jedną wykręciłem, ale już więcej chyba ich nie będę brał. One są takie przemoczone, rozmięknięte. Gdzieś tutaj były kolejne. 25 lutego, powtórzę. Jakie piękne trzy kurki. A zaraz obok, jakieś 40 cm od nich, są następne. Zobaczcie, jakie zbiorowisko. Jejku. Nie wiem, czy to ja je nadepnąłem, czy ktoś lub coś innego. Nie nadają się właściwie do spożycia, bo są po pierwsze rozdeptane, po drugie no takie dość rozmięknięte. Ale jest tutaj ich, no nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, co najmniej 7 sztuk. Tutaj egzemplarz już dość stary. Obok następne. No to nie jest jakość spożywcza, zdecydowanie. Te już są właściwie przygnite.
Kawałeczek dalej następna kurka. 25 lutego. To nie koniec, bo spójrzcie, są następne. I tutaj obok jeszcze jedna. W takim lesie świerkowym, przemieszanym z brzozami. Te dwa gatunki właściwie tutaj dominują. Kurki lubią brzozy, lubią też świerki. No i rosną na Warmii. Nie wiem, czy się cieszyć, czy dziwić przede wszystkim, że o tej porze roku pieprzniki jadalne wyrastają. 27 grudnia, bodajże 2 lata temu, najpóźniej znalazłem pieprzniki jadalne, kilka sztuk, ale pod koniec lutego no to jeszcze mi się nie zdarzyło. Na skraju łąki pasie się sarenka. Pewnie mi zaraz ucieknie. Około 150 metrów ode mnie. No nie wychodź z kadru. Albo mnie zobaczyła, albo poczuła, chociaż wiatru właściwie nie ma. No ale coś ją niepokoi, albo ktoś. I uciekły. Ach, ciepła herbatka z miodem, pycha. No dzień dzisiaj jest wyjątkowo ciekawy. Żurawie, sarenki. Dzieje się w lesie. Ale kurki. Kurki w lutym. Ciekawe, czy znaleźliście też o tej porze roku, pod koniec lutego, 25, przypominam, już pieprzniki jadalne. Jeśli tak, napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy, czy to jest zupełnie wyjątkowa sytuacja, czy takie rzeczy się zdarzają też. Będę wdzięczny za taką informację. No i gdzie teraz? Tam. No i czeka mnie kolejne wyzwanie. Przez to piękne bajorko tam z tyłu i drzewo, które widzicie za mną. Muszę przejść na drugą stronę, no bo tak mi pokazuje mapa. No to idę.
Żaden kłopot. Ale ładne miejsce. No to teraz gdzieś tam, w górę. Na dzisiaj koniec już tego niedzielnego spaceru. Spójrzcie, jaka pogoda się zrobiła. Niebo błękitne, słońce świeci, jest przepięknie. Do zobaczenia w lesie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!